Wiesz, żeby to było dwa trzy lata temu, jak jeszcze w tych rankingach mnie nie było, żeby takie sytuacje się działy, no to bym jeszcze to może jakoś tam mógł zrozumieć. Ale teraz, gdy jestem, wiesz, na szczycie we wszystkich rankingach i ja nie walczę, to jest trochę dla mnie niezrozumiałe, wiesz.
Będziesz szukał jakichś tam radykalnych rzeczy, jak zrywanie kontraktów?
Ale zaczynam powoli o tym myśleć.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest boks dzisiaj na warszawskich Bielanach, razem z nami Michał Cieślak.
Witam wszystkich.
Jesteśmy w Knockout Gymie, trenujesz, ale nie wiadomo, do czego trenujesz. Ja myślałem, że jak się, jakby mi ktoś zapytał, jak spotkacie się z Michałem Cieślakiem w listopadzie, o czym będziecie rozmawiać, to bym powiedział, że albo o tym, jak spędza czas z pasem i po wygranej walce o Mistrzostwo Świata, albo ewentualnie jakie wyciągnął wnioski z porażki, ale nie spodziewałem się tego, że ta walka w ogóle nigdy się nie odbędzie. No, jak się ty z tym wszystkim czujesz?
Ja to już jakoś przypaliłem, tak, także o tym nie myślę, skupiam się na jakichś swoich celach, które przyjdą. A tak naprawdę nie wiem, do czego trenuję, tak, także wiesz, na dzień dzisiejszy trenuję, sparuję, jestem w dobrej, można powiedzieć, formie takiej startowej, także no czekam na razie.
Zegar tyka, ten taki sportowy, biologiczny. Ty jesteś w topie swojej formy, wyglądasz świetnie fizycznie, wyglądasz świetnie technicznie, a właśnie nie wiadomo, do czego zmierzasz. Czy masz chociaż na celowniku któryś z tych pasów, bo wiadomo, są cztery pasy czterech różnych posiadaczy w tej chwili w Cruiser. Czy masz jakiś taki swój wymarzony cel?
Wiadomo, że wiesz, że, że są jakieś wymarzone cele, ale widzisz, co się dzieje i naprawdę każda jedna walka, która będzie, to będzie, będzie mnie cieszyła, także ja już, że tak powiem, nie wybieram. To, co będzie, to, to, to będziemy brać, no, no a też czekamy cały czas, także wiesz, zobaczymy, co się będzie działo. No. Co ja mogę teraz powiedzieć? No jestem trochę rozczarowany, że do tej walki nie doszło z Briediesem, ale to tyle, co mogę powiedzieć, także wiesz, resztę zostawiam dla siebie, co tam się działo, dlaczego do tego nie doszło, to też tutaj rozmawiamy, ale między sobą, także to nie są takie kwestie, żeby je poruszać tutaj, wiesz, publicznie i, i tyle, no i trenuję dalej.
Oglądałeś ten materiał w kanale sportowym, w którym był Andrzej Wasilewski i wypowiadał się na temat twojej kariery?
Oglądałem tak, no.
Nie masz żadnego komentarza do tego, bo on jakby mówił o tym w ten sposób, że ta walka była do zrobienia, tylko gdzieś wszystko oparło się o umowy i, i to była taka kwestia, która była punktem spornym.
Tak jak ci powiedziałem, jestem rozczarowany, że do tej walki nie doszło. My na pewno razem z trenerem bardzo do tej walki chcieliśmy, myślę, że Zbychu tak samo, także... A dlaczego do niej nie doszło i dlaczego się stało tak, jak się stało, to tak jak powiedziałem, zostawiam dla siebie i, i na pewno tej kwestii nie będę poruszał tutaj publicznie, tylko kto ma wiedzieć, to wie i między sobą tak samo wiemy, o, o co to chodzi, tak?
A możesz tylko zaznaczyć, czy to, co mówi Andrzej Wasilewski, jest gdzieś blisko prawdy?
Nie, nie będę mówił na ten, nic na ten temat, także No co, jest, było mi ciężko naprawdę to przepalić, że, że do tej walki nie doszło, bo naprawdę się na, na nią nakręciłem i bardzo y, długo jej wyczekiwałem, bo wiedziałem, wiedzieliśmy o niej bardzo długo, że, że, te, że ta walka będzie. No ale to się przesuwało, przesuwało się, przesuwało i, i, no i w, w koniec końców do niej nie doszło, tak?
Różne kierunki obierałeś, wiadomo, że był Makabu, był ten kierunek Briediesa z I B F, wiadomo, że W B O posiada Lawrence Okolie, a czy myślałeś kiedyś o W B A i Gulamarianie?
Tak jak mówię, teraz mówię ci, każda jedna pro, pro, propozycja, która przyjdzie, to ją bierzemy w ciemno i, i naprawdę z każdej jednej walki, która będzie w ogóle, to się będę cieszył. <laughs>
Najprawdopodobniej ta najbliższa walka nie będzie o pas.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy będzie o pas, nie wiem, czy kiedy będzie, nie wiem, czy w ogóle będzie tak. Na, na dzień dzisiejszy nic nie wiem.
To jak się w ogóle trenuje, jak się ustawia treningi, bo wiadomo, że zazwyczaj te treningi są oparte o tą datę, którą się ma. Coraz bardziej zwiększa się intensywność. Jak wy to robicie? Czy robicie jakieś mikrocykle, rozluźnienia, jakieś takie duże sparingi na sali, które mają imitować walkę? Co robicie?
Tak jak ci mówię, ciężko się trenuje. Ciężko się trenuje, ja sparuję jakąś tam niby wstępną datę mamy i do tej niby wstępnej daty się przygotowujemy, ale czy, czy to będzie ta walka, czy to będzie walka tej, tej daty, no to zobaczymy też na dniach, będzie wszystko wiadomo.
Mhm. Z kim tutaj sparujesz, z kim się przygotowujesz w tym okresie właśnie?
Przyjechał do nas tutaj do, do gymu Czech, także sparujemy od wczoraj z, z tym Czechem. No i dalej będziemy kontynuować, będziemy sprowadzać sparring partnerów i będziemy, będziemy sparować.
Jak to jest trenować z Głowackim na sali?
Bardzo fajnie, z Głowackim, Gardzielik, jest Janek, jest psychopata, także no, no jest nas dużo tutaj na tej sali, także jest fajna atmosfera, fajnie się trenuje, wiesz, jest okej.
Ale od główki coś jeszcze podłapujesz, czy już jesteś na tym poziomie, że każdy idzie swoją drogą?
No wiadomo, że tam coś tam zawsze można podpatrzyć, coś, coś nowego, yy, ale myślę, że każdy się skupia na sobie, na swojej ciężkiej pracy i, i każdy wie, po co tu przychodzi i wie, i wie co, co ma robić.
Ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był trochę niewypałem. Jak myślisz, dwa tysiące dwudziesty drugi wymarzony, jak, jakby wyglądał, ile byś miał walk, jak, jak byś to sobie rozpracował?
Jakby miałby być wymarzony, to wiadomo, że walka o pas, tak? A czy tak będzie? Zobaczymy. Wiem, że też dużo zależy ode mnie, wszystko leży też praktycznie w moich rękach, ale tak patrzę na to z boku, znowu też nie wszystko, także no zobaczymy, jak to się wszystko poukłada.
Czy dajesz sobie jakiś deadline, że na przykład jeżeli do końca przyszłego roku nic się nie zmieni, to będziesz szukał jakichś tam radykalnych rzeczy jak zrywanie kontraktów, czy, czy nie?
Ale zaczynam powoli o tym myśleć, tak, co, co tam się będzie działo, jeżeli się to jakoś ta sytuacja nie, nie wyjaśni, nie wyklaruje, to już tam coś tam w głowie już zaczynam o tym wszystkim myśleć, bo tak nie może być, ja mam trzydzieści dwa lata, także Tyle. I wiesz, żeby to było dwa trzy lata temu, jak jeszcze w tych rankingach mnie nie było, żeby takie sytuacje się działy, no to bym jeszcze to może jakoś tam mógł zrozumieć. Ale teraz, gdy jestem, wiesz, w, na szczycie we wszystkich rankingach i ja nie walczę, to jest trochę dla mnie niezrozumiałe, wiesz.
Mhm. Dobra. To jeszcze powiedz, czy oglądałeś, śledziłeś tą swoją wagę cruiser ostatnio? Lawrence Okolie miał pierwszą obronę. Taka walka trochę na przetarcie, ale śledziłeś to?
Śledziłem, oglądałem tą walkę, tak.
Co sądzisz o, o jego formie obecnej? Bo zdaje się, że faktycznie no, ma predyspozycję do tego, żeby z, zdobyć te wszystkie pasy.
Nie no, Ma jest zawodnikiem silnym, tu tam widać, że tłucze, gdzie nie, gdzie, gdzie nie uderzy, to boli. Także wiadomo, że, że jest zawodnikiem bardzo niebezpiecznym, ale co, czekamy, zobaczymy, no, co się wydarzy, także.
Briedis też swoją robotę zrobił, chociaż doznał uszczerbku na zdrowiu. Jakbyś typował taką walkę, bo chyba do niej dojdzie Lawrence Okolie z Briedisem.
No nie wiem, czy tam dojdzie, bo on tam też szuka z tym Jackiem Paulem, chyba coś tam wyżywa. Wyzywa.
Znaczy, no, wątpię, żeby do tej walki doszło.
Że szuka tam, widać z tego, że szuka pieniędzy i tam kto ma więcej zapłaci, tam tą walkę weźmie, a czy dojdzie do walki z Okolim, obstawiamy za Okolim.
Okej.
Mhm.
Okay. No dobra, to w takim razie kończymy tą rozmowę, bo nie ma faktów, nie ma o czym gadać, nie ma, nie możemy rozmawiać ani analizować rywala, ani mówić o, o twoich przygotowaniach, także życzę ci więcej szczęścia na ten najbliższy okres, na najbliższy rok i mam nadzieję, że wszystko się ułoży.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam kibiców i, i do zobaczenia, być może wkrótce.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź stronę naszego sponsora.